Zaczynam od dosyć zużytego i wyświechtanego sloganu o tym, że człowiek jest najsłabszym ogniwem bezpieczeństwa. Ten slogan niestety wyświechtany, ale cały czas prawdziwy. Pracowałem kiedyś w tym samym zespole, o którym Tomek już dzisiaj wspominał. To był bardzo duży zespół, który świadczył różnego rodzaju usługi w zakresie bezpieczeństwa. Pamiętam, moimi ulubionymi projektami były te, kiedy musieliśmy włamać się do jakiejś firmy na zlecenie tej firmy. Robiliśmy to w porozumieniu ze zleceniodawcami, ale włamać się poprzez oszukiwanie pracowników. Czy to w formie mailowej, czy to poprzez kontakt osobisty z takim pracownikiem. To były najfajniejsze projekty, dlatego że zazwyczaj uzyskiwaliśmy w nich bardzo spektakularne wyniki. Bo ludzi jest po prostu cały czas łatwo oszukać. Wiedzą o tym nie tylko firmy doradcze, takie jak ta, w której pracowałem, ale też przestępcy. Według najnowszych raportów dotyczących stanu bezpieczeństwa na świecie, w ubiegłym roku najwięcej ataków, jakie, jakie były prowadzone na świecie, polegało na phishingu i na wykorzystaniu skradzionych danych uwierzytelniających. Czyli to są dwa ataki typowo polegające na tym, że hakujemy ludzi, a nie technologie informatyczne. Według tego samego raportu osiemdziesiąt sześć procent ataków, które były zrealizowane w zeszłym roku, miało motywy finansowe. To po prostu były ataki polegające na tym, że grupa przestępcza postanowiła w ten sposób zarabiać na życie. Czemu trudno się dziwić, bo przychody z działalności cyberprzestępczości już są większe niż przychody w branży narkotykowej, przy czym poziom ryzyka jest zdecydowanie mniejszy. No i patrząc na kilka innych statystyk, no możemy zauważyć, że pracownicy powodują czterdzieści trzy procent strat, które firmy obserwują. Nawet w branży finansowej okazuje się, mówię nawet, bo branża finansowa dba o poziom świadomości pracowników i kształci ich dosyć, dosyć intensywnie, tam okazuje się, że pracownicy odpowiadają za siedemdziesiąt dwa procent incydentów. Firmy, które padły ofiarą jakiegoś wirusa, przyznają, że ponad połowa tych ataków nie byłaby możliwa, gdyby nie pracownik. A już połowa strat, połowa globalnych strat z całej cyber, wynikających z całej cyberprzestępczości na świecie, to straty związane z oszustwami e-mail, czyli z takimi oszustwami, które na pewno bardzo często Państwo otrzymujecie, jakieś maile i ignorujecie, maile od nigeryjskiego księcia czy żołnierza z Afganistanu, który, który szuka przyjaźni, szuka czy, czy potrzebuje wsparcia w wydobyciu pieniędzy z jakiegoś banku.